Niestety, ale tak, duże wady wzroku mogą nie dawać żadnych dolegliwości. Ostatnio mieliśmy przypadek pacjenta w wieku sześciu lat, który poszedł do zerówki i okazało się, że ma spory problem z ostrością wzroku. Po dokładnym badaniu okazało się, że obuocznie na każdym z oczu ma wadę wzroku plus sześć. Dlaczego nie było widać wcześniej żadnych problemów? Dlatego, że dziecko zanim pójdzie do zerówki, często nie wykonuje czynności dokładnych, szczegółowych. W momencie, kiedy pojawił się w zerówce, okazało się, że nie widzi z bliska literek, wzorków, szlaczków i ma duży problem, żeby je odwzorować. Dlaczego tak ważne jest zatem badanie dzieci przed okresem przedszkolnym czy szkolnym? A to dlatego, że chłopiec ten dostał w tym momencie pierwsze okulary. Niestety proces jego budowania ostrości zajmie około półtora, nawet do dwóch lat. Więc ten czas moglibyśmy jak najbardziej przesunąć na wcześniejsze lata, gdybyśmy tylko wiedzieli, jaką ma wadę wzroku wcześniej.